Subskrybuj kanał, uśmiechaj się każdego dnia.
Tak, i wszyscy razem cieszymy się w Trzebieszowie, że dotarł w końcu do nas nasz wymarzony samochód. Udało się. Samochód jest już w Trzebieszowie. Jest to średni wóz ratowniczo-gaśniczy, nowy, marki MAN, wyposażony w 4,5 tysiąca litrów wody, w pełni gotowy do działania. Samochód został sfinansowany dzięki pomocy wielu instytucji, przede wszystkim Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji, które wsparło naszą jednostkę kwotę 400 tysięcy złotych. Nie? Urząd Gminy Trzebieszów, który wsparł, Rada Gminy, który wraz z wójtem wsparła nas kwotą 300 tysięcy złotych.
Jest różnica szalona. Mówi, tu jest skrzynia biegów automatyczna, tam trzeba było, jak to się mówi, wajchować te biegi. I samo to, że on jest dużo większą pojemność wody ma. To jest najważniejsza rzecz. I tak jak tu pan prezes mówił, ma napęd na wszystkie, na dwie osi, dojadę wszędzie.
Nasz nowy wóz strażacki rozwija ducha straży. To jest coś, na co nasi strażacy czekali. Mamy młodą drużynę pożarniczą, która żyje tym wozem, napędza ten wóz i udało nam się osiągnąć coś, czego przez pewien czas się nie udawało nikomu. Mianowicie wyciągnęliśmy młodych ludzi sprzed ekranów komputerów, telefonów. Przychodzą, działają razem z nami. To jest coś, co było nam najbardziej potrzebne. Dzięki temu osiągnęliśmy nową krew, młodą nową krew w jednostce, a poza tym na pewno też znacznie podnosimy bezpieczeństwo w naszej gminie, ponieważ to jest wóz, który posiada 4,5 tysiąca litrów wody. On jest teraz już w pełni wyposażony. W związku z tym, że zagrożenia się rozwijają, świat się rozwija, to też i zakres naszych działań się rozwija. Kiedyś wystarczyło, że mieliśmy jakąś sikawkę, wodę i jechaliśmy, działaliśmy. A teraz mamy ratownictwo techniczne. Na ratownictwo techniczne składa się ogromna ilość sprzętu. I żeby ten sprzęt pomieścić, to muszą być nowe wozy, większe. Musi być ten sprzęt certyfikowany, odpowiednio usytuowany, ponieważ to jest sprzęt bardzo drogi, więc w odpowiedni sposób zabezpieczany i przechowywany. Więc
Zakupiony za kwotę ponad 1 100 000 złotych. To jest kolejny z nowych pojazdów, który trafił do jednostek OSP na terenie naszej gminy. Na terenie naszej gminy funkcjonuje 12 jednostek OSP, w tym 3 są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, właśnie Trzebieszów, gdzie się dzisiaj znajdujemy, OSP Wierzejki i Karłów. We wszystkich jednostkach znajdują się samochody średnie, ciężkie, lekkie. Wyposażenie, sprzęt jest u nas bardzo dobre. Sukcesywnie od wielu lat uzupełniamy go, pozyskujemy środki z różnych źródeł krajowych, unijnych, jak również w budżecie gminy przeznaczamy dość znaczne kwoty, chociażby w tym roku to jest na zakupy inwestycyjne 600 tysięcy złotych, właśnie do samochodu OSP Trzebieszów 300 tysięcy z budżetu trafiło gminy Trzebieszów. Także jeżeli chodzi o zabezpieczenie przeciwpożarowe, jest na terenie gminy bardzo dobrze. W razie powstania jakiegokolwiek zagrożenia jesteśmy w stanie zabezpieczyć w działania wszystkie nasze jednostki.
I zdaje się, że chyba ponad 1 000 000 złotych nowy MAN zaraz nam tutaj wjedzie. Także myślę, że tutaj jesteśmy przy drodze wojewódzkiej 806, bardzo ruchliwej drodze, jak Państwo widzicie, ale również mieszkańcy mogą czuć się bezpiecznie, myślę, bo nowy, sprawny wóz. Myślę tutaj bardzo prężny prezes, pan Jacek Krzyszczak, przewodniczący, wiceprzewodniczący Rady Powiatu, prężnie działa i to dzięki właśnie jego staraniom ten samochód się tutaj pojawił. Także gratuluję społeczności gminy Trzebieszów, strażakom z OSP Trzebieszów, panu wójtowi również.
Wystarczy popatrzeć tutaj na siedzibę OSP w Trzebieszowie. Widzimy tutaj zadbany teren, zadbane budynki i myślę, że tutaj ten nowy wóz strażacki jest takim ukoronowaniem aktywności pana prezesa Jacka Krzyszczaka i wszystkich druhów z OSP Trzebieszów. Bywam tutaj czasem na zebraniach strażackich i widzę, jak ta jednostka jest bardzo dobrze zorganizowana, więc szczerze im gratuluję i podziwiam. I podziwiam, że jest taka aktywność, że społeczeństwo udało się wobec dobrej sprawy zintegrować. No i myślę, że dzisiaj mają powód do świętowania.
Subskrybuj kanał Uśmiechaj się każdego dnia.